Spójrzmy raz jeszcze. Na pewno poza boiskiem. Tak, ale no to świadome, celowe było tutaj to przytrzymywanie, uniemożliwienie wbiegnięcia tutaj. Można to było zrobić chyba troszkę delikatniej. Kolejny raz Marko Lewa piłka. No i sprytnie wywleczony rzut z autu. Eduardo nie przyjął dobrze piłki. Zmartwiony Alessio da Silva z Azerbejdżanu. Lisandro Okazywał, przeprosił o piłkę Czaginia. Próbuje sam ruszyć. Dobre podanie. Jeszcze utrzymają się przy piłce Gruzini. Tales. Myślę, że teraz, kiedy ma trafienie na swoim koncie, nawet może być jeszcze bardziej przydatny dla swojego zespołu. Ten ciężar z głowy na pewno zniknął.